Cześć, ja jestem Jakub Kwaśny z Al.Capone. Znajdujemy się w browarze Manufaktura w Rzeszowie. Nie przez przypadek wybraliśmy tą lokalizację, ponieważ 14 i 15 czerwca organizujemy właśnie w Rzeszowie Festiwal Whisky i Wina. Ponieważ ogłosiliśmy koniec prohibicji na wiedzę, przygotowaliśmy dla Was kilka podcastów. Dzisiejszy będzie dotyczył whisky, dlatego razem ze mną są panowie. Witam Was bardzo serdecznie.
Dzięki bardzo za zaproszenie.
Cześć.
Może na samym początku powiedzcie dwa słowa o sobie. Skąd wzięła się u Was pasja, jeśli chodzi o świat whisky?
To może, Darku, że ja zacznę. Nazywam się Dawid Skowron, od kilku lat prowadzę sklep specjalistyczny oraz jestem aktywnym uczestnikiem większości festiwalów alkoholowych w Polsce. Już od tak naprawdę 6-7 lat interesuję się mocno tematem, zgłębiam wiedzę specjalistyczną, jeżdżę za granicę, poszerzając swoją wiedzę nie tylko z zakresów samej produkcji, ale i historii, ponieważ według mnie jest to bardzo interesujący temat.
Jestem Drwal Dariusz i z branżą alkoholową, w branży alkoholowej pracuję już jakieś 12 lat, czy to w barach, czy w sklepach specjalistycznych. Często uczestniczę właśnie w festiwalach whisky, co pozwala gdzieś tam zdobywać tą pasję, wiedzę o świecie alkoholu i popróbować nowych smaków. A na tym właśnie mi zależy, żeby poznać nowe smaki i fajnie spędzić czas.
Dzisiaj, panowie, na pierwszy temat weźmiemy sobie temat whisky i chciałbym, abyśmy sobie tutaj poruszyli w ogóle, jak ten świat whisky i jak temat whisky w Polsce rozwijał się na przestrzeni ostatnich lat. I chciałbym Was zapytać, jak uważacie, co miało wpływ na to, że ta whisky zaczęła coraz bardziej interesować konsumentów w Polsce i jakie mamy zależne odnośnie właśnie tego tematu?
No to może zacznę słowem wstępu, że ten proces samego zainteresowania się Polaków whisky nastąpił wraz z kulturą interesowania się innym rodzajem alkoholu, mianowicie wielki krok tutaj miała kultura piwa kraftowego, która w roku gdzieś tam mniej więcej 2008-2009 rozprzestrzeniła się w Polsce. Taki boom swój miała po roku 2010 i wraz z tym Polacy zaczęli się interesować już innymi gatunkami alkoholu. Następował bardzo powolny, który teraz mniej więcej wyszybował w górę, proces premiumizacji. Bardzo dużo dodało też do tego festiwale, wszelkiego rodzaju festiwale specjalistyczne, w tym jeden z największych w Polsce, w Warszawie, w Jastrzębiej.
W bardzo wielu miejscach. I to miało bardzo duży wpływ na to, jak kultura picia w Polsce się zmieniała z roku na rok.
No myślę, że ogólnie Polacy teraz też zaczęli szukać czegoś innego. No my jako Polacy jesteśmy utożsamiani też z krajem, który jest krajem wódczanym, gdzie my lubimy jednak wódkę, ale teraz widać, że te trendy cały czas się zmieniają. Nie tylko whisky, ale pojawia się też zainteresowanie różnymi alkoholami. Właśnie tak jak powiedziałeś, Dawid, festiwale też odgrywają tutaj bardzo ważną rolę. I chciałbym, abyśmy sobie poruszyli tutaj temat tego, czy właśnie ta dostępność i zwiększenie dostępności różnego rodzaju alkoholi w Polsce wpłynęło też na rozwój kultury picia. Ponieważ no, chciałbym tutaj podnieść też temat, czy degustacja, a picie po prostu alkoholu to jest to samo, czy to się czymś różni po prostu.
Znaczy, jeżeli chodzi o degustację picie, no degustujemy w odpowiednich warunkach. Alkohol w temperaturze pokojowej, po to, żeby wyczuć te wszystkie walory, poczuć ten smak, tą moc tego alkoholu, a pijemy jak lubimy, tak? To nie jest powiedziane, że whisky nie możemy się napić z kolą czy w fajnym drinku. Myślę, że ta świadomość konsumenta się powoli zmienia i faktycznie są ludzie, którzy chcą zdegustować, spróbować dany alkohol, żeby właśnie sprawdzić nowe smaki, poznać też historię tego alkoholu i poczuć właśnie tą jakość. Ale w domu, czy wieczorem, czy na imprezie pijemy jak lubimy, tak jak mamy ochotę i to powoli się zmienia, to zaczyna być odczarowane, bo dawniej się mówiło, że o, whisky można pić tylko samo. Nie, teraz może każdy pije tak jak lubi, bo to ma sprawiać przyjemność, a nie ból po prostu, <laughs> że tak powiem. I chyba po to właśnie się jeździ na festiwale, żeby poznać te trendy, bo na festiwalach też możemy popróbować różnych drinków, popróbować różnych wariantów, podegustować nowe rzeczy. Także w tym temacie myślę, że to bardzo fajnie się zmienia i układa i pewne mity są odczarowane.
No chwila, ale no według mnie jak jedziesz na festiwale, no to właśnie taki mit tego, że trzeba pić samo whisky, żeby poznać wszystkie walory. No kiedy na festiwal wejdziesz z butelką Coca-Coli, no to raczej nikt na ciebie nie będzie patrzył poważnie. <laughs>
Tak. No jasne, ale nie mówię tutaj o wchodzeniu z butelką Coca-Coli, ale sami wiecie, że na stoiskach, sam bywasz, są stoiska też, gdzie przygotowują dedykowane drinki pod dany alkohol, pięknie ułożone, fajnie zestawione, co sprawia, że właśnie można spróbować fajnego drinka dostosowanego do sytuacji i wysokiej jakości, tak? To naprawdę te smaki można bardzo fajnie połączyć. Ale tak, na festiwalu najczęściej pijemy w snifterku fajnego drama, próbujemy. Ale później z czasem, kiedy godzina chyli się ku końcowi, można spróbować też jakiegoś drinka, zobaczyć jak to napić sobie, jak się napić takiego alkoholu fajnego na co dzień.
Ja myślę, że ogólnie jeśli chodzi o świat whisky, to pewną też taką przestrzenią, która była niezagospodarowana wcześniej, tak jak powiedzieliście, właśnie koktajle. Koktajle pozwalają też na to, że osoba, która nie lubi smaku whisky tak intensywnego, który my odczuwamy, jak pijemy po prostu solo, może w fajnym koktajlu, w jakimś klasycznym połączeniu typu Old Fashioned czy Manhattan, cieszyć się smakiem tego alkoholu, który jest wzbogacony, a nie jest po prostu zabity przez inne dodatki. Chciałbym też teraz poruszyć temat właśnie czego szukają klienci podczas wyboru swojej butelki. Wiem, że jesteście związani z branżą alkoholową od dawna. Na co zwracają klienci uwagę, jak wybierają swoją butelkę whisky?
No jest kilka aspektów, na które klient w tym momencie zwraca uwagę. Jeżeli chodzi o klienta detalicznego, to przede wszystkim jest to butelka oraz jej, no jak sama nazwa mówi, zawartość. Jest też część klientów, która patrzy się również na opakowanie. To są dalej jednak główne aspekty, jeżeli chodzi o klienta w Polsce. Jeżeli chodzi o klienta specjalistycznego, mamy tutaj znowu zdecydowanie więcej wątków, które chcą poruszać. Są to przede wszystkim smaczki typu wiek butelki, typu jej starzenie w przeróżnych beczkach. To są rzeczy, na które klient teraz zwraca uwagę. A jakie jest twoje doświadczenie?
Znaczy, no, moim zdaniem, pracując też z klientami, odczuwam to, że klienci właśnie już bardziej świadomie kupują. Przede wszystkim oczekują od sprzedawcy, od po prostu od osoby, która obsługuje go, tego, aby nie po prostu podał ten alkohol, tylko coś opowiedział. Jednak historia buduje markę. Teraz widzimy też, że każdy marketing, jeśli chodzi o poszczególne firmy, stara się obudować bardzo fajną historią dany alkohol, tak aby on też bardziej, nasz klient mógł się z nią utożsamiać i przenieść się do tego świata wyjątkowego, pijąc właśnie ten trunek. I myślę, że to jest też temat, na który zwracają nasi klienci szczególną uwagę, tak aby też właśnie to picie whisky było owiane jakąś nutką tajemnicy, jeśli chodzi o historię tego alkoholu.
No dobrze, a pozwólcie jeszcze w takim razie, że wejdę. Nie uważacie, że ten marketing jest teraz taki delikatnie przesadzony, że w tym momencie może idziemy już tak w drugą stronę, że już przekroczyliśmy pewną granicę, jeżeli chodzi o stopień zaangażowania marketingowców w porównaniu do samej butelki?
Znaczy, myślę, że po części masz rację i ten trend jest bardzo duży. Na to wpływ przede wszystkim ma moim zdaniem taki jeden z największych pików teraz, jeśli chodzi o świat whisky, ponieważ jest on naprawdę cały czas wzrostowy i jest w szczycie moim zdaniem swojej rozpoznawalności na całym świecie. Myślę, że jest to też pewna wypadkowa tego, że tych alkoholi na świecie pojawia się naprawdę bardzo dużo, jeśli chodzi o świat whisky. I już nie odnosimy się, mówiąc o whisky, tylko do Szkocji, Irlandii albo Ameryki, ale też pojawia się whisky po prostu z Nowego Świata. Mamy whisky już nawet polskie, gdzie ten świat już u nas zaczyna raczkować, gdzie myślę, że kilkanaście lat temu nikt nie pomyślałby, że coś takiego my Polacy możemy właśnie robić. I nawiązując do tego świata, chciałbym zapytać Was właśnie o te dwa najbardziej popularne kraje, jakimi jest Szkocja i Irlandia, jako główni producenci właśnie u nas w Europie, jeśli chodzi o rozpoznawalność whisky. Mówi się, że są to dwa kraje, które są zbliżone, jeśli chodzi o geografię, ale tworzą całkowicie inne whisky. Nawet w pisowni już mamy tą różnicę. Czy wy jesteście w stanie ocenić, czy faktycznie te różnice się znajdują w tych różnych butelkach, ze względu tylko i wyłącznie na pochodzenie, jeśli chodzi o kraj?
Jeżeli chodzi o szkocką i irlandzką, jest to temat, o którym moglibyśmy nagrać kolejnych kilka materiałów. Jeżeli chodzi o same metody produkcji, oczywiście są zauważalne różnice, chociaż teraz jest tak duże namnożenie się przeróżnego rodzaju destylarni, czy to w Szkocji, która no, łamie pewne schematy. To samo można powiedzieć o irlandzkich destylarniach, robią one dokładnie to samo, więc z jednej i z drugiej strony mamy pewne już zacięcia, ale jednak są fundamentalne różnice, między innymi ilość destylacji, jeżeli chodzi znowu o irlandzką, a szkocką, no i jeżeli chodzi o sposób suszenia słodu, gdzie mniej więcej Irlandczycy, oczywiście z pewnymi wyjątkami, tak wcześniej zaznaczyłem, jak na przykład Connemara, używają głównie gorącego powietrza, a znowu Szkoci używają torfu. To są jedna z takich dwóch różnic, jeżeli chodzi o samą szkocką, a samą irlandzką. Mamy też kilka aspektów historycznych, które poróżniły te dwa kraje, dlatego one nie za bardzo sobą przepadają. Jeżeli chodzi o twórców, no przede wszystkim to jest jeden z tych aspektów, o których wspomniałeś, to jest samo pochodzenie whisky, czyli gdzie się ono dokładnie narodziło. Czy to była Irlandia, czy to była Szkocja.
Odwieczny konflikt.
Odwieczny konflikt, no dokładnie.
Kto pierwszy zaczął produkować whisky? Ale myślę, że tak jak powiedziałeś, to jest całkowicie osobny temat, więc teraz chciałbym, żebyśmy też zobaczyli, bo moim zdaniem u nas w Polsce irlandzka whisky jest postrzegana jako whisky bardziej delikatną, mniej charyzmatyczną. Takie informacje możemy czytać z mainstreamu. Jak myślicie, czy faktycznie tak jest?
Znaczy, zaczynając przygodę w ogóle z whisky i wchodząc w ten świat, właśnie degustując, próbując, to tutaj jeżeli chodzi o smak, dla mnie na początku tej przygody irlandzka whisky była mniej atrakcyjna, ponieważ ten smak był Dla mnie bardziej kwiatowy, łagodny i nie oferował tyle, co Szkocja. Szkocja potrafi być pełniejsza, bardziej agresywna, bardziej ciekawa, dużo więcej aromatów. Takie miałem wrażenie na samym początku mojej przygody z whisky, a z czasem właśnie jeżdżąc po festiwalach i też próbując sporo różnych whisky, udało mi się poznać parę irlandzkich, które naprawdę potrafią zaskoczyć smakiem. Ale jakbym miał polecać, to właśnie na sam początek przygody irlandzka whisky jest dużo bardziej łagodna, kwiatowa, miodowa i te podstawowe wersje irlandzkiej whisky naprawdę potrafią fajnie wprowadzić w klimat tego alkoholu, w ten świat alkoholu właśnie whisky.
Czyli ogólnie podsumowując, festiwal to jest idealne miejsce, gdzie można właśnie znaleźć swoją drogę, ścieżkę alkoholową, czyli co chcemy po prostu rozwijać, jeśli chodzi o swoje upodobania.
No jasne.
Oczywiście to jest też subiektywna ocena, ponieważ każdy, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, pije to, co lubi i każdy ma inne gusta. Też myślę z rozmowy z wami wcześniej, że no, o tych gustach sobie porozmawiam na sam koniec. Oczywiście mówiąc też o whisky, musimy wspomnieć o Stanach Zjednoczonych i o bourbonie. Jest on mocno też na rynku polskim. Myślę, że dużo osób myśli przede wszystkim, że Jack Daniels jest bourbonem, a nie do końca tak jest. I chciałbym, żebyśmy też porozmawiali o takich różnicach, jakie są między Tennessee Whiskey, czyli Jackiem Danielsem, a bourbonem, tym takim popularnym w Polsce.
Może Dawid.
Okej, to przede wszystkim jest to inny sposób produkcji, to są głównie są to różnice produkcyjne. Jeżeli chodzi o pozostałe aspekty, to nadal jest to wykorzystanie podstawowych metod produkcji bourbonu amerykańskiego, nadal jest to głównie kukurydza, nadal jest to głównie starzenie w nowych beczkach z białego dębu amerykańskiego, nadal jest to leżakowanie przez określony wiek. Różnica jest, jeżeli chodzi o metodę samego filtrowania tego trunku, gdzie wykorzystujemy tutaj, jeżeli mi pamięć nie myli,
Przy Tennessee Whiskey?
tak, przy Tennessee Whiskey.
Klon z cukrowy klon, jeśli chodzi o to.
Dokładnie, dokładnie. Bardzo powolna filtracja przez właśnie przez węgiel z wykorzystaniem tego drzewa. Dokładnie.
Tak, jeśli chodzi ogólnie o świat whisky, to tutaj też przy bourbonie musimy zaznaczyć, że też dużą rolę odgrała właśnie ta barmańska część, czyli połączenie w koktajlach, w takich klasycznych jak właśnie Old Fashion, o których wspominałem wcześniej, gdzie możemy bardzo prosto podbić smak naszego koktajlu i na festiwalach też możemy spotkać różne wypusty danych koktajli, tak aby dostosować ten alkohol do naszego konsumenta.
Tak.
Chciałbym...
No, bourbony mają to do siebie, że właśnie te koktajle w nich Koktajle na nich budowane są ciekawe, ponieważ bourbon nie dość, że jest dość mocno słodki przeważnie, ale ma też tą fajną kontrę taką pieprzną, przyprawową, która powoduje, że właśnie łatwo podkreślić jego walory smakowe i myślę, że tutaj fajnie się odnajduje też w drinkach.
Śmiało. Mówiąc o koktajlach, chciałbym Was zapytać, czy whisky z kolą to jest profanacja? To jest taki temat grząski, dlatego chciałbym zapytać o Waszą opinię. Jak myślicie, czy my możemy single malt whisky łączyć z koktajlem po prostu z Coca-Colą?
Jeszcze raz odpowiem tak, jak odpowiadaliśmy wcześniej. Każdy pije tak, jak mu pasuje. Osobiście nie wyobrażam sobie zalania dobrego molta butelką Coca-Coli czy szklanką Pepsi. No, jest to dla mnie nie do wyobrażenia. Jednak nie chciałbym psuć tego kunsztu, który Master Blender, ewentualnie osoba odpowiedzialna za produkcję w danej destylarni włożyła w produkcję tego alkoholu, po to, żebym go po prostu zabił posmakiem Coca-Coli czy Pepsi.
Wiecie co, no wiadomo, pijemy jak lubimy i bardzo dużo, to jest chyba najpopularniejszy drink u cioci na imieninach, że tak się wyrażę, w Polsce. Ale fajny drink, naprawdę może dobrze smakować. Całkiem niedawno próbowałem krwawą Mary na bazie torfowej whisky, co <laughs> też przez nie było dla mnie wyobrażalne, żeby coś takiego spróbować, ale w barze było w karcie, stwierdziłem, zaryzykuję i naprawdę bardzo fajnie to smakowało. Krwawa Mary, tak dla przypomnienia, to jest sok pomidorowy, <laughs> głównym składnikiem, takim mikserem, więc sok pomidorowy z moltem torfowym, no naprawdę fajne przeżycie. Także ja bym tutaj nie zakazywał też, ani nie robił właśnie tych mitów, że nie można.
Tylko uważam,
Wiadomo, każdy zrobi to, co lubi i napije się tak, jak lubi, ale też po co marnować dobrego molta na zalanie kolą, bo wtedy tracimy ten smak. Całą przyjemność.
Akurat uważam, że torfowe whisky jest tutaj wyjątkiem, ze względu na to, że one są na tyle mocne, że nie zostanie zabita ich esencja. Są one mocne, zazwyczaj są to mocniejsze nawet pod względem alkoholowym trunki. Dodatkowo jeszcze ta nuta dymna jest bardzo wyrazista i nawet jeżeli zalejemy to kolą, to nadal ją możemy wyczuć, więc tak, akurat tutaj rzeczywiście dymna whisky może być wyjątkiem, pod względu, że nie zabijemy jej esencji. Nie wyobrażam sobie na przykład zalania coli bardzo delikatnej, 12-letniego kwiatowego molta. No nie, no to byłoby już zbrodnia.
Tak, ale no mówimy sobie o torfowej whisky. Co to tak naprawdę jest ta torfowa whisky?
Torfowa whisky, no to jest temat bardzo ciekawy.
Słód jest po prostu wędzony torfem do produkcji tej whisky, co powoduje specyficzny zapach, który się może kojarzyć z asfaltem, z podkładami do torów kolejowych, z palonymi bandażami, czy z palonym plastikiem nawet, co no, może budzić niechęć, jak to słyszymy.
Panowie, bądźmy szczerzy, komu to dobrze pachnie?
No jakby tutaj, jeśli chodzi w ogóle o ten, <laughs> jeśli chodzi o torfowe whisky, no to ja jestem naprawdę zwolennikiem torfowych whisky.
To jest...
Przede wszystkim trzeba przyznać, no jeśli chodzi o moją historię, jak rozpoczynałem swoją przygodę, to pierwsza whisky, jaką piłem, to nie była torfowa, ale irlandzka i piłem ją z takiego szkła, jak mamy tutaj. I piłem ją i myślałem, będę w branży alkoholowej, wykrzywiałem się mocno, ale wiedziałem, że to nie do końca to jest to, jak powinno się pić, ale myślę, że na każdego w swoim czasie przyjdzie czas do tego, aby zrozumieć właśnie, na czym polega moim zdaniem fenomen torfowej whisky, dlaczego tak się rozwija, że ona naprawdę bardzo dużo oferuje klientowi, ale mówi się też przede wszystkim, że torfową whisky się albo kocha, albo nienawidzi.
Dokładnie.
I tutaj tu też przede wszystkim zależy od pojedynczej osoby, tak.
Znaczy, w żadnym stopniu nie neguję tego, co powiedziałeś, tylko teraz jest moje pytanie, czy uważasz, że rzeczywiście torfowa whisky ma przyjemny zapach?
W połączeniu z tym, co oferuje w smaku, dla mnie tak.
O,
Zapytałem się tylko i wyłącznie o zapach.
Tak.
Sam Darek wspomniał wcześniej, jest to głównie zapach asfaltu, jest to dym. Dobrze ci się kojarzą takie zapachy? Rzeczywiście.
Dym ogniskowy albo takie aromaty apteczne? Myślę, że tak. To jest świetne. To jest coś, czego ja czasami szukam w whisky. Oczywiście też jestem zwolennikiem łączenia whisky do dań, do pory roku też przede wszystkim, bo temperatura na zewnątrz, jeśli jest 30 stopni i torfowo whisky na zewnątrz, no wtedy nie do końca mi smakuje, wtedy wybieram coś lżejszego, ale wyobrażam sobie kominek, święta i torfowa whisky w snifterze. To jest coś, co robi mi naprawdę bardzo fajny klimat świąt. Jak dla mnie.
ale tutaj jeżeli chodzi o aromaty torfowej whisky, to ja powiedziałem te najbardziej ekstremalne, <laughs> więc, ale wiesz, to
No ale nie są one jednocześnie tymi najbardziej wyczuwalnymi?
mogą tak być, aczkolwiek tam się też przebija ta ogniskowość, susz, kompot ze śliwek jest bardzo kojarzącym się właśnie z torfową whisky. Naprawdę ten zapach potrafi być piękny. On tak może w moich słowach zabrzmiał troszkę ohydnie, <laughs> bym powiedział, ale naprawdę potrafi być piękny, potrafi być naprawdę ciekawy, złożony, współgrać ze smakiem i niektórzy torfową whisky, niektóre z butelki nazywają deserem, tak?
Także no, to się nie wzięło znikąd, to jest po prostu przełożenie tego, że jest to coś ciekawego, fajnego, można to polubić, pokochać i pić to nawet na deser, więc...
Nie wyobrażam sobie tego, ale no, rozumiem was, tak.
Tak, bo też trzeba przyznać, że w Szkocji na przykład jest takie danie jak owsianka z torfową whisky i dużo osób wyjeżdżając właśnie do Szkocji mówi, że to jest świetne śniadanie. I ja też próbowałem i uważam, że to jest świetne śniadanie nadal. Mówiąc o whisky, musimy wspomnieć też o beczkach. Jest to pewien aspekt, jeśli chodzi o leżakowanie, który wyróżnia ten alkohol wśród wszystkich innych. Spotykamy się z tym, że whisky są leżakowane w różnych beczkach. Po sherry, po rumie, po tequili. Tych beczek pojawia się coraz więcej, coraz bardziej ciekawych. Na co wpływa ta beczka finalnie?
To bardziej sam trunek, który wcześniej w niej leżakował, oddziaływał na beczkę, a ta beczka później, kiedy starzymy w niej konkretny trunek, czyli w tym przypadku akurat whisky, oddaje. Tak więc nabiera konkretnych aromatów. No, z takich najbardziej popularnych oczywiście będziemy mieli sherry, będziemy mieli również porto. Z bardzo popularnych, tak jak wcześniej wspomniałeś, jest to na pewno rum, w szczególności karaibski rum. Jeden z najbardziej popularnych. No jest on wykorzystywany, ale są to bardziej procesy, w tym momencie są najbardziej popularne finiszowanie, aniżeli już pełnoprawne starzenie. No finiszowanie jest zdecydowanie prostsze, dodatkowo jeszcze jeżeli chcemy wydobyć najbardziej proste nuty z tych konkretnych beczek, no to jest to najszybszy i najprostszy sposób. Dodatkowo jest bardzo ekonomiczny.
Tak, pojawia się też leżakowanie nawet w beczkach po piwie, co też jest bardzo ciekawym pomysłem i w niektórych wypadkach nawet się świetnie udaje.
No,
A czyli to z jednej czy z drugiej strony, bo słyszałem już o mniej więcej o piwie, które jest starzone w beczkach po różnego rodzaju alkoholach.
Znaczy i w jedną, i w drugą stronę, tak?
Okej.
I whisky jest leżakowane w beczkach po piwie, a tak samo piwo
A tak w przypadku Jamesona jest na przykład tak, z takich podstawowych trunków.
gorzelnicy.
Rzeczywiście, racja, racja.
Mhm, tak, tak.
dokładnie tak.
Czy Glenfiddich, słynna seria także jest parę edycji w leżakowaniu w beczkach po piwie.
A tak, masz rację, masz rację.
Także nawet tak słaby alkohol może coś oddać do właśnie smaku whisky, nie? Leżakowanie.
Panowie, kończąc naszą dzisiejszą bardzo ciekawą rozmowę, chciałbym Was zapytać, jaki jest ulubiony Wasz alkohol? Jaka whisky Wam odpowiada i za co ją właśnie wybraliście jako swoją ulubioną?
Dobra, jest to bourbon amerykański. Jest to marka Woodford Reserve. Jestem w niej zakochany od lat. Przede wszystkim jej skomplikowanie oraz niecodzienne oddanie w butelkach serii limitowanych, gdzie tak naprawdę eksperymentujemy bardzo dużo z mashbillem w konkretnych seriach. Tak naprawdę wypusty Od roku 2016 znajduje się w mojej kolekcji. Kolekcjonuję wszystko, piję również. Nie jest tylko tak, że mniej więcej jest to tylko butelki kolekcjonerskie, również mniej więcej są spożywane, ponieważ czuję wielkie oddanie tak małej destylarni, ponieważ no, sam Woodford nie jest zbyt dużą destylarnią, w produkcję ich produktów. Mogę wręcz powiedzieć, że są to produkty z serii bourbonów najwyższej jakości, jakie są w tym momencie dostępne na rynku. Absolutnie jestem zakochany.
Darku?
Dla mnie torfowa whisky chyba nie będzie to zaskoczeniem po tym, co wcześniej powiedziałem i chyba każda edycja Ardbega naprawdę mi mega smakuje. A z nietorfowych to Glendronach 18 jest niesamowicie ułożona i fajna, gładka whisky, którą można pić na każdą okazję.
Kończąc, panowie, dzisiejsze nasze spotkanie,
A twoje, Kuba?
A Kuba, twoja?
jeśli chodzi o moja ulubiona whisky, jest to whisky Benriach z selekcji del Al.Capone,
Kto by się spodziewał?
<laughs> która jest leżakowana w beczkach po Pedro Ximenez, jednak ułożenie tego smaku, pełność, troszeczkę dymu, troszeczkę owocowości, waniliowości i piękna kompletność. Jest to whisky, którą ja bardzo często wybieram i naprawdę ją bardzo lubię. I myślę, że to jest właśnie połączenie słodyczy i jak i torfowości, więc panowie, ja jestem pomiędzy wami i uważam, że to jest coś, co jest kompletne. I myślę, że kończąc nasze spotkanie, wychodzimy z clue, które mówi nam, że whisky jest dla każdego, że ten świat whisky można poznawać, pomimo że mamy inne upodobania. A festiwal jest świetnym wydarzeniem do tego, żeby zgłębiać tę wiedzę i spróbować coraz większych ilości alkoholi. Dziękuję Wam bardzo, panowie, za dzisiejszą rozmowę, za przemile spędzony czas. Ja zapraszam wszystkich naszych słuchaczy na kolejne podcasty, które będą o tematyce wina, jak i festiwali. I zapraszam Was serdecznie na festiwal, który odbędzie się właśnie w Rzeszowie 14 i 15 czerwca. Więcej informacji znajdziecie na stronie internetowej. Jeśli chodzi o zakup biletów, możecie je zakupić poprzez e-bilet oraz w naszych sklepach specjalistycznych Al.Capone. Do zobaczenia na miejscu.